GADANIE GADESA ROZMAITOŚCI Witajcie w kolejnym odcinku podcastu GADANIE GADESA z cyklu Narzędziownik Podcastera. Kiedy w odcinku 157 omawiałem mikrofon LUID LCT540S, nie sądziłem, że jeszcze w tym roku przetestuję model LCT640TS. Do końca zresztą się wahałem z wyborem między tym a konkurencyjnym modelem Austrian Audio OC818. Ostatecznie jednak, słuchając różnych testowych nagrań i porównań, zdecydowałem, że LCT640TS wprowadzi więcej zróżnicowania, bo będzie się różnił brzmieniowo od LCT540S bardziej niż OC818 od OC18. Notabene nie znalazłem zbyt wiele rzetelnych testów LCT 640 TS na YouTubie. W sumie najfajniejszy i chyba najbardziej wszechstronny jest filmik Pawła Alemańskiego z muzykuj.com, z którym polecam się Wam zapoznać, jeśli przychodzi Wam do głowy myśl o zakupie tego mikrofonu. Przechodząc jednak do sedna, LCT 640 TS to taka luitowa klasyka. Rozpakowując paczkę miałem wręcz uczucie deja vu, bo niemal dokładnie tak samo wyglądało rozpakowywanie LCT540S ponad pół roku temu pod choinką. Także 640 jest zapakowana w kuferek z tworzywa sztucznego, bardzo skutecznie chroniący zawartość. A tą zawartością są mikrofon, elastyczny uchwyt, gąbka, Magnetycznie mocowany pop filtr, saszetka z eko oraz tutaj pewna nowość niedługi kabelek o końcówkach Mini XLR i XLR. Dodatkowo w skrzyneczce są też naklejki oraz gumowa opaska. Całość tradycyjnie sprawia bardzo solidne wrażenie i nie sposób się do niczego przyczepić no, może do tradycyjnie pogniecionej gąbki ale ona z czasem odzyskuje normalny kształt więc bez obaw. Zewnętrznie mikrofon jest w zasadzie taki sam jak LCT540S, co możecie zobaczyć na zdjęciu porównawczym, jeśli wasz program do podcastów umożliwia podgląd. Albo słuchacie tego podcastu na YouTube. Obudowy 640 i 540 mają ten sam charakterystyczny kanciasty kształt, kolor i takie same przyciski. Dopiero uważniejsze przyjrzenie się ujawnia np. gniazdo Mini XLR z boku obudowy 640 oraz zmienione oznakowanie na samej obudowie, związane m.in. z tym, że LCT 640 TS ma możliwość wyboru charakterystyki kierunkowej czego 540 nie ma. Różnic jest trochę więcej i na pewno nie można powiedzieć, że to są takie same mikrofony, mimo że generalnie są bardziej podobne niż mi się na początku zdawało. Najważniejszą z użytkowego punktu widzenia różnicą jest podwójna kapsuła w LCT640TS. Nie tylko umożliwia ona przełączanie charakterystyk z kardioidy przez ósemkę po charakterystykę dookólną, ale także tutaj uwaga, nagrywanie stereofoniczne. Luid bowiem doszedł do wniosku, że skoro i tak wrzucił do mikrofonu dwie kapsuły, to dlaczego nie podpiąć obu tych kapsuł do gniazdek osobnych i nie dać użytkownikowi możliwości nagrywania tych sygnałów jednocześnie? Ten sam patent wykorzystała także firma Austrian Audio w modelu OC818, o którym wspomniałem na wstępie, który też dysponuje podobną funkcją. Dlatego właśnie na boku obudowy LCT640TS widnieje gniazdo Mini XLR, bo do tego gniazda właśnie wpina się dołączony do zestawu kabelek i dostaje się w ten sposób drugie wyjście z mikrofonu, żeby można było nagrywać dwukanałowo. Z tego powodu dzisiejszy odcinek, chyba jako pierwszy w historii, z tego co się teraz tak zastanawiam, w historii narzędziownika. Nagrywam korzystając z obu wejść Taskama DR100 Mk3, chociaż aktualnie słuchacie na razie tylko pojedynczego śladu z przedniej kapsuły. Sposób obsługi mikrofonu zależy zatem od tego, czy chcemy nagrywać drugi ślad z tylnej kapsuły, czy tylko ten pierwszy nam wystarczy. Bo jeżeli nie, no to wystarczy nam tylko jeden kabel XLR, który podłączamy do głównego gniazda u dołu mikrofonu. Wybieramy wtedy odpowiednią charakterystykę kierunkową za pomocą środkowego przycisku. No i to w zasadzie tyle. Mam teraz ustawioną charakterystykę kardioidalną. No i tak brzmi mój głos nagrywany z odległości mniej więcej 15 cm od przodu mikrofonu. Teraz mówię do mikrofonu z boku pod kątem 90 stopni. A teraz mówię do niego z tyłu. Kolejna charakterystyka to charakterystyka superkardioidalna, na którą się teraz przełączyłem. I tak brzmi mój głos nagrywany ponownie od frontu z odległości 15 cm. Tak z boku pod kątem 90 stopni, a tak z tyłu. Kolejna charakterystyka to ósemka. No i teraz mówię do mikrofonu. Właśnie z ustawioną taką charakterystyką, i mówię z przodu z odległości 15 cm. Teraz mówię z boku pod kątem 90 stopni, a teraz mówię z tyłu mikrofonu. Z ósemki przechodzimy do charakterystyki dookólnej, czyli wszechkierunkowej. I teraz mam właśnie taką ustawioną w LCT 640, i tak brzmi mój głos nagrywany z przodu z odległości 15 cm. Tak brzmi nagrywany z boku pod kątem 90 stopni, a tak brzmi nagrywany z tyłu mikrofonu. Ostatnia charakterystyka, na którą przełączyłem teraz testowany mikrofon, to taka bardzo szeroka kardioida. I tak brzmi mój głos nagrywany od przodu z odległości 15 cm. Tak brzmi z boku pod kątem 90 stopni, a tak brzmi nagrywany z tyłu. No, i wróciłem teraz do charakterystyki kardioidalnej. Tutaj muszę wspomnieć o pewnej, o no może nie wadzie, ale takiej przypadłości mikrofonów i tego 640 i 540. Otóż yy, zmiana konfiguracji pracy mikrofonu wiąże się każdorazowo z koniecznością odczekania mniej więcej 20 sekund, aż się tam wszystko poustawia. Okazuje się, że to jest normalny stan w tych mikrofonach, czyli i w 540 i w 640 zmiana konfiguracji wymaga pewnego czasu, żeby mikrofon załapał to wszystko, co ustawiliśmy. Jeżeli chodzi o test odległości, to efekt zbliżeniowy wygląda tak. Mówię do mikrofonu z około 2 cm. Teraz znowu z 15 cm. Z mniej więcej 30 cm. I z odległości mniej więcej 1 metra. W kwestii ochrony przed podmuchami, jak to u Luita bywa, mamy firmowo dołączone aż dwa środki zapobiegawcze, czyli gąbkę i metalowy popfiltr mocowany magnetycznie do uchwytu elastycznego. Do tego momentu używałem zwykłego zewnętrznego popfiltra. Frazy testowe nie sprawiają wtedy mikrofonowi żadnych problemów, czyli kiedy powiem piekarz Piotrek przyniósł pizzę pepperoni po południu oraz poproszę papier pakowy do pakowania paczek, no to wszystko nagrywa się bez problemów. Bez pop filtra, czyli bez żadnej ochrony, frazy testowe brzmią tak. Piekarz Piotrek przyniósł pizzę, pepperoni po południu oraz poproszę papier pakowy do pakowania paczek. Teraz założę dołączony metalowy pop filtr. No i frazy testowe z wykorzystaniem tego pop filtra brzmią tak. Piekarz Piotrek przyniósł pizzę pepperoni po południu oraz poproszę papier pakowy do pakowania paczek. Czyli nie jest źle. Jeśli wymienię ten popfiltr na gąbkę... No to teraz frazy testowe brzmią następująco. Zmienia się troszkę brzmienie, nie? Chyba jest to dostatecznie słyszalne. Ja to słyszę w każdym razie. Ubywa trochę tych wysokich częstotliwości. No i frazy testowe brzmią tak. Piekarz Piotrek przyniósł pizzę, peperoni po południu oraz poproszę papier pakowy do pakowania paczek. Mogę jeszcze oba te Warianty założyć czy zastosować jednocześnie, czyli teraz zabezpieczam mikrofon jednocześnie za pomocą gąbki i metalowego pop filtra. No i frazy testowe: piekarz Piotrek przyniósł pizzę pepperoni po południu oraz poproszę papier pakowy do pakowania paczek. W każdym wariancie frazy testowe były mówione z tych 15 cm, z jakich nagrywam cały test. Teraz wrócę do zewnętrznego pop filtra. Przed drganiami mikrofon jest chroniony za pomocą elastycznego uchwytu. To jest też taki standardowy model, czyli taki sam, jaki był w modelu 540. No i jeśli chodzi o ochronę, to postukam teraz w ramię mikrofonowe, w uchwyt, w kabel XLR i w obudowę mikrofonu. Tak to wygląda. No i tak, do tego momentu LCT 640 TS jest takim zwykłym, choć wyjątkowo bogato wyposażonym mikrofonem pojemnościowym. Ale o co chodzi z tą drugą kapsułą? Żeby ją wykorzystać, trzeba się przygotować. Przede wszystkim wyjąć z gniazdka Mini XLR gumową zaślepkę i wpiąć tam dołączony kabelek. No to jest taki kabelek przejściówka z mini XLR na zwykły XLR. W urządzeniu nagrywającym trzeba teraz załączyć zasilanie fantom na także to dodatkowe wejście, gdzie umieściliśmy wtyczkę z tej tylnej kapsuły. No i teraz żeby przełączyć mikrofon w tryb taki właśnie stereofoniczny, należy przycisnąć środkowy przycisk, czyli ten, którym zmieniałem charakterystyki kierunkowe na ponad dwie sekundy. W tym momencie mikrofon zaczyna rejestrować sygnał z obu kapsuł, bo dopóki jesteśmy w tym zwykłym trybie, to jest rejestrowany sygnał tylko z jednej kapsuły. Nawet jeśli mamy podłączoną drugą i zasiloną, to na nią nie jest podawany żaden sygnał. Dopiero po włączeniu tego trybu dwukapsułowego, nazwijmy go tak, zaświeca się logo Luita na kolor zielony. Natomiast gaśnie kontrolka charakterystyki kierunkowej, bo w tym trybie nie da się tych charakterystyk zmieniać. Tutaj jest rejestrowany jednocześnie sygnał z jednej i z drugiej kapsuły. No i tak brzmi ten sygnał, kiedy nagrywam go po prostu w takiej postaci stereofonicznej. Jeśli chodzi o nagrania z tego mikrofonu, właśnie jako nagrania stereo to mogę Wam teraz tutaj załączyć jakiś sygnał, który nagrałem właśnie w tym trybie gdzieś w terenie na przykład i posłuchajcie sobie, jak ten mikrofon nagrywa w trybie stereofonicznym. Wydaje mi się, że całkiem nieźle to wypada. Zwłaszcza, że mikrofon ma dosyć niskie szumy własne, więc te nagrania, dzięki temu, że LUITy generalnie są dosyć takimi szczegółowymi mikrofonami, to te nagrania rzeczywiście są takie, jak to nazwać, wyraźne, może, może tak, w ten sposób. Zapis sygnału z obu kapsu można jednak wykorzystać inaczej, tak bardziej studyjnie, bo chodzi o to. Że w ten sposób nagrywając sygnał stereo, czyli z obu kapsuł, możemy zmieniać charakterystykę kierunkową już po fakcie. Czyli, tak jak ja to teraz robię, nagrywam sygnał z obu kapsuł, rejestruję kapsuła główna i kapsuła ta z tyłu. W związku z tym dostaję sygnał z obu kapsu jako plik stereo i teraz jeśli wrzucę sobie ten ślad na przykład do Ripera i na tym śladzie załączę wtyczkę, którą dostarcza firma Luid za darmo, to jest wtyczka Polarize, to mogę sobie w tej wtyczce zmieniać charakterystyki kierunkowe tak jak to robiłem wcześniej na obudowie mikrofonu. I plus tego sposobu jest taki, że mogę to zrobić dopiero na etapie obróbki, czyli dopiero obrabiając sygnał mogę zdecydować, która z tych charakterystyk, które mam do wyboru, brzmi najlepiej z moim sygnałem. Bo jeśli zrobię to w tym trybie zwykłym, czyli w tym trybie jednokapsułowym, wybierając na mikrofonie charakterystykę, no to dostanę po prostu sygnał nagrany właśnie z taką wybraną charakterystyką i nic już z tym więcej nie zrobię. Więc jeśli ktoś się waha, nie jest do końca pewien, która z charakterystyk byłaby lepsza czy okaże się lepsza, może sobie nagrywać sygnał z obu kapsuł jednocześnie i taką zmianę czy Taką decyzję podjąć dopiero w momencie obróbki. Zresztą, tutaj jest taka ciekawostka dla, dla tych, którzy chcieliby właśnie korzystać z takiej opcji. Można wykorzystać wtyczkę firmy Austrian Audio, czyli do tego modelu OC818, bo firma Austrian Audio też przygotowała swoją wtyczkę. I ona jest ciut lepsza od tej wtyczki Luita, z tego względu, że nie tylko można wybierać charakterystykę kierunkową, ale można wręcz robić to dla poszczególnych pasm, czyli na przykład dla pasma dolnych częstotliwości możemy ustawić sobie na przykład kardioidę, ale dla najwyższych częstotliwości możemy ustawić na przykład charakterystykę dokulną. I w ten sposób dostaniemy brzmienie, które być może będzie lepiej dopasowane do tego, co chcemy uzyskać. Więc warto poeksperymentować. Zwłaszcza, że i wtyczka od Luita, i wtyczka od Austrian Audio są darmowe, więc można je sobie pobrać i dowoli eksperymentować. Dobra, to ja teraz wyjdę tutaj z tego trybu stereo. I w ten sposób wrócę do takiego standardowego poziomu sygnału w tym mikrofonie. Podobnie jak miało to miejsce w LCT540S, te trzy przyciski, które mamy na obudowie, pomagają dopasować mikrofon do naszych potrzeb oraz skorzystać z dodatkowych funkcji. Czyli podobnie jak w 540 mamy tutaj. I filtr górnoprzepustowy i tłumik, z tym, że różnica jest taka, że mamy więcej wartości do wyboru, bo jeśli chodzi o filtr górnoprzepustowy, mamy do wyboru 40, 80 i 160 Hz, takie wartości częstotliwości, natomiast jeśli chodzi o tłumik, mamy 6, 12 i 18 dB. No i teraz oczywiście mam wszystko wyłączone, czyli i, i tłumik, i filtr są wyłączone, i będę po kolei przełączał. Włączę teraz filtr 40 Hz. No i tak brzmi sygnał nagrywany z aktywowanym filtrem 40 Hz. Na ludzkim głosie nie robi to jakiejś specjalnej różnicy, ale zabezpiecza. Gdybyśmy mieli w tym sygnale jakieś bardzo niskie częstotliwości, no to one zostaną odfiltrowane. Więc myślę, że można domyślnie sobie taki filtr włączyć, jeśli ktoś chce się zabezpieczyć. To jest całkiem rozsądna wartość, bo z kolei 80 Hz, na które się teraz przełączę, to to 80 Hz może w przypadku niskich męskich głosów okazać się trochę zbyt wysoką wartością. Zazwyczaj będzie ok, ale czasami może tego dołu brakować. Natomiast filtr 160 Hz, na który teraz się przełączę, to już zdecydowanie zbyt wysoko jak na męskie głosy. To bardziej dla żeńskich głosów, ewentualnie dla jakichś instrumentów muzycznych, jeśli chcemy się zabezpieczyć. To można sobie taki filtr wysoki załączyć. Ja teraz wyłączę w ogóle filtr. No i teraz, może mniej ekscytująca część, czyli tłumiki. Na razie mam oczywiście tłumik wyłączony, 0 dB ściszenia. Przełączę teraz na tłumienie 6 dB. Tak brzmi sygnał, który jest tłumiony o 6 dB. Kolejną wartością. Jest 12 dB tłumienia, teraz przełączę filtr na taką właśnie wartość. I tak brzmi właśnie sygnał tłumiony o 12 dB. No i kolejną wartością jest 18 dB tłumienia, i teraz włączę właśnie ten tłumik. No i tak brzmi sygnał tłumiony aż o 18 dB. Wyłączę teraz tłumik. I w ten sposób wrócę do takiego standardowego poziomu sygnału w tym mikrofonie. Jeśli ktoś pamięta test LCT540S, to pamięta też, że tam przyciski lewy i prawy, z których lewy stosuje się do sterowania filtrem, a prawy do sterowania tłumikami, że tamte przyciski miały dodatkowe funkcje, i tak jest także tutaj, czyli. Środkowy przycisk to, tak jak wspominałem, służy do przełączania charakterystyk, a długie wciśnięcie przełącza w tryb dwukapsułowy i z powrotem w tryb jednokapsułowy. Natomiast lewy przycisk, przyciśnięty na dłużej niż dwie sekundy, blokuje wszystkie przyciski, no i ponowne długie wciśnięcie odblokowuje te przyciski. Natomiast prawy przycisk, przyciśnięty na dłużej, służy do tej historii przesterowań. Można w ten sposób sprawdzić, czy kapsuła w mikrofonie nie doznała przestarowań w trakcie od ostatniego zastosowania tej funkcji, albo od włączenia mikrofonu, bo zawsze każdorazowe włączenie tej historii przestarowań resetuje, jakby te historie. Więc jeśli przyciśniemy ten prawy przycisk na dłużej niż 2 sekundy, to logo Luita zacznie mrugać na biało i zielono, jeśli nie było żadnych przestarowań albo na biało i czerwono, jeśli te przestarowania wystąpiły od ostatniego skorzystania z tej funkcji. Na koniec test lektorski, czyli fragment książki Hugh Dr. Doolittle i jego zwierzęta. Pokój był bardzo mały, bez okna i o niskim suficie. Całe umeblowanie składało się z jednego tylko krzesła. Dokoła ścian stały wielkie beczki przyśrubowane do podłogi, aby nie staczały się na siebie podczas chwiania i kołysania statku. Nad beczkami, na drewnianych hakach wisiały cenowe dzbany różnej wielkości. Mocna woń wina przesycała cały pokój. W środku, zaś na podłodze, siedział mały, może ośmioletni chłopaczek i płakał gorzko. No i cóż mogę powiedzieć w podsumowaniu? Mikrofon jest yy, bardzo podobny do modelu LCT540S. Bardziej niż to przypuszczałem przed zdecydowaniem się na niego, więc chyba jest wszystko jedno, czy wybrałem jego, czy ten Ostron Audio OC818. Myślę, że pociecha byłaby podobna. <grymne> Szczerze mówiąc, myślałem, że różnica w brzmieniu będzie wyraźniejsza, bo tak mi się z tych testowych nagrań wydawało, że ten mikrofon jest trochę łagodniejszy w górze pasma. Niż LCT 540, ale to po raz kolejny się przekonałem, że nie warto ufać nagraniom, które znajduję gdzieś tam w internecie. No i jest tutaj bardzo podobnie do tego 540S. Jeśli jest coś łagodniej, to niewiele. Naprawdę to nie jest jakaś wyraźna różnica. Więc tak czy owak dla polskiego języka wydaje mi się, że. Troszkę DSR-a trzeba będzie tutaj zapodać, żeby to brzmienie nie było aż tak ostre i prawdopodobnie dopiero model PureTube zapewnia u luitów takie łagodniejsze trochę brzmienie, więc jeśli się go kiedyś dorobię, to prawdopodobnie będzie to pierwszy luit, którego nie trzeba będzie jakoś mocno korygować w tych granicach sybilantów. No zatem mam teraz dwa bardzo podobnie brzmiące mikrofony, 540 i 640. Miałbym osobiście spory kłopot, który z tych modeli sobie zostawić, gdybym musiał wybierać tylko jeden z nich. No więc na razie mam oba i nie planuję się pozbywać żadnego z nich. No będą sobie po prostu i tyle. Do prostego podcastowania. 640 TS jest zdecydowanie zbyt drogim i zbyt rozbudowanym mikrofonem, tak mi się wydaje. Ale jeśli ktoś lubi brzmienie Luitów, to LCT 640 TS z pewnością nada się do nagrań lektorskich czy instrumentalnych i pod względem uniwersalności na pewno jest lepszy od 540. I w moim studio na przykład no nie ma konkurencji, nie mam innego mikrofonu, który by dawał aż tyle funkcji w jednym egzemplarzu. Nie? Więc pod tym względem na pewno jest najbardziej uniwersalny. Czy to jest jakaś zaleta? Być może. Wszystko zależy od tego, czego potrzebujecie w swoim podcaście czy do swoich nagrań. To tyle ode mnie na dzisiaj. Do usłyszenia.